ORP Ślązak, kiedyś Gawron, opis, dane techniczne, historia i ciekawostki, czyli polska korweta patrolowa, która miała być korwetą wielozadaniową o nazwie Gawron. Ale w trakcie 18 lat budowy tego okrętu wiele się zmieniło, ale od początku. Ślązak, czy też Gawron, miał być pierwszym z 7 okrętów projektu 621. Wszystkie miały powstać w stoczni Marynarki Wojennej w Gdyni. Projekt 621, czyli korwety wielozadaniowej, był oparty na koncepcji MEKO A100, pochodzącej ze stoczni Blohm und Voss z Hamburga. Położenie stępki nastąpiło 28 listopada 2001 roku. Z czasem zaczynały się problemy, obcięto fundusze i był nawet moment, że miała zostać sprzedana, to znaczy miał zostać sprzedany dotychczas wybudowany kadłub z pewnymi elementami oprzyrządowania w takim stanie nieukończonym, ale ostatecznie stwierdzono, że Gawron zostanie ukończony. Tylko że już nie będzie korwetą wielozadaniową, ale stanie się korwetą patrolową i stanie się Ślązakiem. Wodowanie miało miejsce 2 lipca 2015 roku, a okręt ten został przyjęty do służby 28 listopada 2019 roku, czyli po 18 latach budowy i wdrażania do służby. Szczęśliwie jednak do tej służby trafił. Do tego Ślązak został ukończony jako projekt 621M, czyli z pewnymi różnicami w porównaniu do tego, co zakładano w projekcie 621. Jednak korweta patrolowa mocno się różni, oczywiście jeśli chodzi o możliwości, do korwet wielozadaniowych, oczywiście in minus. Korwety patrolowe są gorzej, jakby to powiedzieć, wyposażone, mają gorsze, ograniczone możliwości bojowe. Na przykład zrezygnowano z wyrzutni pocisków przeciwokrętowych Saab Bosfor RBS-15 MK3, wyrzutni rakiet przeciwlotniczych RAM MK3, MK31, przepraszam, wyrzutni torped MU-90 Impact i śmigłowca. Oczywiście ten śmigłowiec o wadze do 10,5 tony może wylądować na Ślązaku, jednak nie jest on w stanie posiadać tego śmigłowca na stałym wyposażeniu. Ale te wszystkie ograniczenia, to wszystko miało spowodować, żeby ten okręt mógł w ogóle wejść do służby. Tu trzeba od razu wspomnieć, że ta marynarka wojenna zawsze była na końcu i nie pamiętano o tych kilkuset kilometrach wybrzeża, które trzeba chronić, o tych wszystkich trasach handlowych, które prowadzą do Polski, o gazociągach, ropociągach, o kablach elektrycznych, i o wszystkim, co niepilnowane, niestety mogłoby się skończyć odcięciem naszego państwa od większości dostaw do nas. Ale to inny temat. Zacznijmy od wielkości. A długość to 95,5 metra, szerokość 13 metrów 30 cm, zanurzenie 3 metry 60 cm, a z wysuniętym pędnikiem z przodu 4 metry 40 cm. Wyporność taka standardowa to 2200 ton, natomiast pełna to 2460 ton. Czyli jest to okręt dosyć duży, jeśli spojrzymy na inne posiadane obecnie przez nas okręty, jednak o wiele mniejszy od naszych mieczników, które będą w przyszłości w liczbie przynajmniej 3 sztuk. Miejmy nadzieję, że będzie ich więcej. Co ważne, istnieje możliwość zamontowania tego brakującego uzbrojenia, wyposażenia i myślę, że bez tego się nie obejdzie. Trzeba jednak pamiętać, że to wyposażenie od początku powinno znajdować się na Ślązaku czy też na Gawronie. Załoga liczy 97 osób, chociaż maksymalnie na pokładzie może być 126 osób w dwudziestu kilku pomieszczeniach. Z tych 126 osób 12 osób to tak zwani specjalsi. Ślązak ma na swoim pokładzie specjalne pomieszczenia dla 12 specjalsów z wyposażeniem i to głównie dla nich jest na przykład łódź abordażowa MK-790, która znajduje się na Ślązaku. Może o tej łodzi. Długość 7 metrów 90 cm, szerokość 315 cm, masa już z załogą, grupą uderzeniową i wyposażeniem to 5300 kg. Załoga to 3 osoby i 12 żołnierzy desantu. Oczywiście <laughs> może ona wykonywać też inne zadania. Można na niej na przykład zamontować wielkokalibrowy karabin maszynowy 12,7 mm. Ale Ślązak ma też drugą łódź. MK500 jest znacznie mniejsza, około 5 metrów. Obie łodzie są to łodzie klasy R, H i B, czyli sztywnoburtowe. Do napędu Ślązaka służą dwa silniki wysokoprężne i turbina gazowa. Tym podstawowym napędem są właśnie te dwa silniki wysokoprężne, a turbina gazowa służy do osiągania tej prędkości maksymalnej. Diesle to silniki MTU Friedrichshafen 12V595 TE90, mające po 4345 koni mechanicznych każdy. Natomiast turbina gazowa jest to GE Avio LM2500 o mocy prawie 34 tysięcy koni mechanicznych.
Moc, moment obrotowy z tych trzech jednostek trafia do przekładni redukcyjnej i ta jest w stanie, ta przekładnia nazywa się CODAG 285 CC i ta przekładnia jest w stanie niejako tą moc, ten moment obrotowy trafiający z tych trzech jednostek połączyć i przekazać dalej na dwie śruby, które napędzają Ślązaka. Oczywiście jest to system, ta przekładnia jest to system dosyć skomplikowany, ale właśnie dzięki niemu jest możliwe przekazywanie, łączenie tego momentu obrotowego z trzech jednostek. I tutaj te dwa silniki wysokoprężne są w stanie rozpędzić Ślązaka do maksymalnie 18 węzłów. Chcemy osiągnąć większą prędkość, tutaj już musi wejść turbina gazowa do działania i dzięki niej w połączeniu z silnikami wysokoprężnymi Ślązak może osiągnąć 30 węzłów i jest to prędkość maksymalna. Tutaj ten cały układ, dwa silniki wysokoprężne, turbina gazowa, kilka przekładni, to bardzo skomplikowana rzecz, jednak pokazująca nam, że nawet okręt takiej wielkości ma bardzo, bardzo skomplikowaną budowę. Dodatkowo na wyposażeniu jest dziobowy ster strumieniowy, czyli wysuwany pędnik azymutowy Schottel SPR 170Z SU. Tutaj nie chodzi tylko o poprawę manewrowości na przykład w porcie, ale też w sytuacji awaryjnej ten Schottel SPR 170Z SU może rozpędzić Ślązaka do prawie dwóch węzłów. Może ta prędkość wydawać się śmieszna, lepiej mieć coś w zapasie niż nic. Chociaż tutaj te wszystkie jednostki napędowe są umieszczone w odpowiednich kapsułach, które mają między innymi zapewnić jak najcichszą ich pracę. Są to takie kapsuły dźwiękoszczelne. Musimy pamiętać, że nadal wykrywanie okrętów często odbywa się poprzez wykrycia tego szumu, hałasu, jakie generują. Dlatego są one w takich kapsułach, które chronią je nie tylko przed na przykład uderzeniem takim mechanicznym, ale też mają zapewniać jak największą dźwiękoszczelność. O tym, że silniki, generatory i turbina są w różnych przedziałach wodoszczelnych, no trzeba wspomnieć, ale jest to coś oczywistego. Tutaj właśnie zapomniałem, że prąd, to znaczy energię elektryczną też trzeba wyprodukować i do tego służą cztery zespoły prądotwórcze MTU 12V183 TE52 o mocy 745 koni mechanicznych każdy i Tutaj pojawia się bardzo ważna kwestia, ponieważ często, kiedy mówimy o okrętach, zapominamy, że współczesne okręty potrzebują bardzo dużo energii elektrycznej. I w przypadku tych mniejszych jednostek to nie chodzi tylko o to, że one zapewniają mało miejsca na przykład dla załogi i ta ich autonomiczność w czasie rejsu jest niewielka i mają mało miejsca na to dodatkowe wyposażenie, ale niestety tutaj też pojawia się problem z wyprodukowaniem odpowiedniej ilości energii. Im mniejszy okręt, tym ma większe problemy, więc te większe okręty mogą mieć tych generatorów elektrycznych więcej. I oczywiście mogą to całe swoje wyposażenie zasilać. I tak, w przedziale ósmym, idźmy od rufy do dziobu okrętu, w przedziale ósmym są dwa generatory. W przedziale siódmym są silniki diesla, przedział szósty to przekładnia, piąty to turbina i dwa generatory. Są to przedziały oczywiście wodoszczelne, w ten sposób, że gdyby nawet doszło do uderzenia i któryś z nich zostałby uszkodzony, to jednak pozostałe elementy będą nadal działać i choćby nawet padła przekładnia, to ten okręt będzie miał zasilanie elektryczne. Dlatego generatory są w ósmym przedziale i w piątym, żeby były od siebie stosunkowo daleko, żeby ten okręt nawet po porażeniu i zniszczeniu tych generatorów nadal miał zasilanie elektryczne. Bez tego zasilania okręt jest ślepy, głuchy i nie ma większych możliwości. Wspomniana autonomiczność w przypadku Ślązaka to 30 dni. Przez tyle dni Ślązak może działać sam bez uzupełniania zapasów. Tutaj kolejna sprawa, im większy okręt, tym ma większe możliwości w tej materii. Nie mówiąc już o tym, że komfort załogi tutaj też jest bardzo ważny. W przypadku na przykład naszych trałowców, tych starszych, 20 kilka osób, jedna toaleta, są problemy. Mały zapas wody i się robi nieciekawie. Oczywiście Ślązak ma system szybkiego uzupełniania zapasów na morzu, czyli RAS, i on pozwala na stosunkowo szybkie uzupełnienie tych zapasów, czy to chodzi o wodę, czy też chodzi o pożywienie. Zasięg przy 14 węzłach, czyli przy takiej prędkości ekonomicznej, to 4,5 tysiąca mil morskich. Jeszcze raz powtórzę, prędkość maksymalna to 30 węzłów, kiedy zastosujemy turbinę gazową. Na dieslach to jest około 18 węzłów. Uzbrojenie to automatyczna armata uniwersalna Otto Melara Super Rapid L62 kalibru 76 mm. Znajduje się ona na dziobie i w zależności od AMO ma zasięg od 16 do prawie 40 km. Do tego dwie armaty automatyczne Orbital Ataka MK44 Bushmaster, kaliber oczywiście 30 mm, donośność taka skuteczna to 3,5 km. Pamiętajmy, że oczywiście ten zasięg jest większy, no ale skuteczność taką optymalną zachowują na odległość około 3,5 km. Do tego 4 wielkokalibrowe KM WKM BM kalibru 12,7 mm i 4 przeciwlotnicze gromy, chociaż teraz zapewne już pioruny, odpalane z ramienia. No, wiemy, czym są te wyrzutnie. Jest już materiał o piorunie na kanale i tam poruszam kwestię właśnie manpadsów, czyli tych naramiennych wyrzutni przeciwlotniczych. Niestety, z całym szacunkiem do Ślązaka, to wyposażenie jest niewystarczające. Gdzie pociski przeciwokrętowe, środki do zwalczania okrętów podwodnych, jakiś system obrony przeciwlotniczej, rakiety manewrujące, które mogłyby uderzać nie tylko na cele nawodne, ale też na cele lądowe. Tutaj musimy pamiętać, że nie tylko lotnictwo i nie tylko rakiety dalekiego zasięgu, czy też artyleria dalekiego zasięgu powodują, że mamy długie ręce, czyli możemy razić przeciwnika na duże odległości. Tutaj również okręty odpowiedniej wielkości muszą być wyposażone w tego typu środki, żeby taki okręt mógł wypłynąć na przykład głębiej dalej w Bałtyk i stamtąd wystrzelić taki pocisk manewrujący i zaatakować nim dosyć głęboko w teren przeciwnika, tego teoretycznego, który wiemy jaki jest. Tutaj te możliwości muszą być zwiększone. Nie pozostaje nam nic innego jak czekać na modernizację. Ona została już zapowiedziana, która z patrolowca zrobi korwetę wielozadaniową o o wiele większych możliwościach. Tutaj to jest coś bardzo potrzebnego. Tutaj jeszcze nie wspomniałem o tej możliwości przyjęcia na pokład helikoptera, który może wylądować, jednak nie ma on takich warunków, żeby był na dłużej przetrzymywany. Oczywiście to miejsce, jak wspomniałem, na to dodatkowe wyposażenie, które miało być od początku, jest. Więc pokład dziobowy to na przykład miejsce na wyrzutnie pionowego startu, a w nich systemy przeciwlotnicze albo przeciwokrętowe, chociaż pociski manewrujące, które mogłyby zwalczać cele nawodne, można na przykład umieścić w środkowej części Ślązaka. Przeciw okrętom podwodnym też przydałaby się jakaś wyrzutnia torped, czy też holowana stacja hydroakustyczna. To wszystko jest bardzo potrzebne i zwielokrotniłoby to możliwości Ślązaka. Musimy pamiętać, że z tym, co teraz ma Ślązak, nie jest to okręt zbyt Może nie dobry, bo okręt jest dobry, tylko jego możliwości są bardzo ograniczone. Musimy pamiętać o tym, żeby zwiększyć te możliwości i gdyby Ślązak miał możliwości przeciwlotnicze do niszczenia celów nawodnych, do niszczenia celów podwodnych, czy też uderzeń na cele lądowe, to wszystko mocno zwiększyłoby jego możliwości. Zwłaszcza że ta elektronika, jaka została na nim zamontowana, jest na dosyć dobrym poziomie, chociaż tutaj już nie obyło się od ograniczeń, jednak to wyposażenie elektroniczne, te radary są bardzo fajne. I tak, po pierwsze mamy system zarządzania walką Thales Tacticos. System zarządzania walką jest czymś niesamowicie ważnym. Nawet najlepsze radary, nawet najlepsze rakiety, kiedy nie zostaną sprzągnięte, połączone, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali, nigdy nie będą tak skuteczne, kiedy ten system zarządzania walką jest słaby albo go w ogóle nie ma. Tutaj ten system jest na bardzo wysokim poziomie i jego również można unowocześnić. Do tego radar Smart S MK2 3D, służący do wykrywania celów nawodnych i powietrznych, chociaż tutaj najczęściej mówi się, że on ma wykrywać te cele powietrzne. Pracuje on w paśmie E i F. Zasięg taki skuteczny to do 250 km. Następnym elementem jest stacja kierowania ogniem Sting EO MK2 i tutaj łączy ona radar mikrofalowy pracujący w paśmie I i K, kamerę termowizyjną, dalmierz laserowy i kilka innych urządzeń. Takie elementy jak radary nawigacyjne, system swój obcy, łączność, no to oczywiście standard, ale spoza tych oczywistych rzeczy mamy jeszcze głowicę optoelektroniczną służącą do obserwacji, sonar nawigacyjno-ostrzegający L3 ELAC, Nautic Vanguard, tylko że ten sonar jest naprawdę nawigacyjno-ostrzegający. On do wykrywania na przykład okrętów podwodnych się nie nadaje. Dlatego wspomniałem o tej holowanej stacji hydroakustycznej. I tak, ten sonar, który już jest na okręcie, on jest wysuwany, nadaje się na przykład do wykrywania min, przeszkód, płynących torped. Tutaj te zdolności muszą być zwiększone. I tak, możliwości wykrycia i identyfikacji celów są o wiele większe niż możliwości ich zwalczania. Gdyby posiadając takie wyposażenie elektroniczne, system zarządzania tym całym wyposażeniem, Ślązak naprawdę otrzymał na przykład rakiety służące do zwalczania celów powietrznych czy też celów nawodnych, to jego możliwości stałyby się o wiele, wiele większe. Obecnie są one nawet nie średnie. Raczej bym powiedział średnie, raczej bym powiedział słabe. Tylko że miejmy nadzieję, te modernizacje będą jak najszybsze. Żeby te możliwości się zwiększyły. To jest taki dodatkowy punkt, który pozwalałby nie tylko atakować, ale na przykład to byłaby taka dodatkowa bateria przeciwlotnicza, mobilna bateria przeciwlotnicza, kolejne możliwości zwalczania obcych okrętów i na przykład statków handlowych, to też jest ważna kwestia, i kolejny element, który pozwalałby wydłużyć nasze ręce. Będziemy mieć rakiety dalekiego zasięgu. Mamy samoloty, które potrafią wystrzeliwać rakiety o zasięgu kilkuset kilometrów, ale taki okręt, a raczej grupa okrętów, która mogłaby na przykład popłynąć do połowy Bałtyku i stamtąd zablokować wrogie porty i uderzyć na te kilkadziesiąt, kilkaset kilometrów w głąb jego terytorium, to kolejny bardzo dobry element, który nie tyle ma służyć do walki, tylko do zastraszania. Tak jak często powtarzam, przeciwnik ma się obawiać ataku na nas, musi wiedzieć, że te koszty, jakie by poniósł, byłyby zbyt duże, żeby mu się to opłacało. I tutaj oczywiście miejmy nadzieję, że Ślązak stanie się jednym z tych elementów, które pozwolą to nasze odstraszanie i nasze możliwości zwiększyć. Bardzo fajny okręt, bardzo fajnie, że pojawił się w służbie. To, że nie jest do końca wyposażony tak jak trzeba, wcale nie oznacza, że to był błąd, ponieważ to, że wszedł do służby, to, że szkoli się na nim marynarzy i oficerów, jest czymś bardzo ważnym. Oni już zdobywają doświadczenie, oni już uczą się współpracy z innymi okrętami, a to jest bardzo ważny element. A kiedy dojdzie do wyposażenia go w dodatkowe wyposażenie, wtedy będzie jeszcze lepiej. Bałtyk stał się takim naszym oknem na świat. To właśnie dzięki naszemu morzu mamy gazociągi, ropociągi, kable elektryczne, porty, które mogą odbierać gaz i miliony innych rzeczy i jesteśmy od tego uzależnieni i nie możemy o tym zapominać. Tutaj od razu powiem to, co zawsze mówię. Mały okręt nie jest w stanie zapewnić sobie wystarczającej obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej. Dlatego musimy budować okręty o odpowiedniej wielkości, żeby mogły się obronić, ale też żeby mogły zaatakować z jak najlepszym skutkiem. I tutaj, gdy zmodernizujemy, a raczej wyposażymy w to, co powinien być wyposażony Ślązak, Będzie to okręt naprawdę fajny. Naprawdę na wysokim poziomie i miejmy nadzieję, że stanie się tak jak najszybciej. Wtedy bardzo będę zadowolony i wtedy oczywiście z wielką radością nakręcę kolejny materiał, czy też nagram kolejny materiał i powiem, co zamontowano, jak mocno zwiększyło to możliwości tego okrętu. Na dzisiaj dziękuję, więc tak jeszcze na koniec, ponieważ chciałbym, żeby to wybrzmiało. Pamiętajmy, że ten 18-letni program, te wszystkie potknięcia, koszty powinno nas nauczyć, że kiedy bierzemy się do czegoś, kiedy chcemy wybudować 7 okrętów, to budujemy te 7 okrętów, żeby były tak wyposażone, jak zakładano, albo jeszcze lepiej. To był okręt pilotażowy i na jego podstawie miały powstać jeszcze lepsze jednostki. I teraz nam tych jednostek brakuje mocno. No ale może się czegoś nauczymy, wyciągniemy wnioski z tego Gawrona, teraz Ślązaka i miejmy nadzieję, że takich błędów, przynajmniej w tak dużej skali, nie będziemy już popełniać. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.